Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Źle teraz Szczecinianie tracą piłkę. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Spokojna teraz interwencja, bez trudu sobie tutaj radzi. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Daleka piłka z rogu. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Dobra akcja. Obrona może być w opałach. Teraz uderzenie. Rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Przy piłce Jan Grzesik. Zupełnie niezrozumiała decyzja. Dlaczego tak mocno uderzył?
Zwłaszcza z takiej odległości to mogła być łatwa bramka.
Naprawdę udana interwencja. Bez sensu. Prosta strata. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I strzela Szczepański! Obronił to! Centra w pole karne, ale zagrożenie wciąż jest duże. Strzela teraz! Stipica spokojnie wyłapuje tę piłkę. Pokazał nam, jak powinno się wykonywać wślizgi. Szymonowicz. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór.
I to tyle z tej akcji. Okazja może być groźnie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Decyduje się na krótkie podanie. Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Uwaga, będą prowadzić! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Szczepański. Zdecydowane wejście w piłkę. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze dwie minuty grania. Oddaje piłkę Warta Poznań. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Jest komu podać. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Kowalczyk. Nie wiem, co tu chciał zrobić Kopczyński. Strata. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Kowalczyk. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. O, to musi wpaść! Gol! Portowcy! Kapitalnie rozgrywają ten mecz. Mają już dwie bramki zapasu.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
dwa do zera. Gramy dalej. Ostatnie pół godziny gry przed nami. O, i to był książkowy odbiór piłki. Pora na Szczepańskiego. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Ale czyściutko wygarnął tę piłkę.
Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Przejęcie piłki, koniec akcji. Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. I udana interwencja. Pogoń Szczecin wprowadza nowego zawodnika. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. To już Michał Kopczyński. Strzał teraz. Ten strzał skuteczny. I doskonała okazja! I gol! Bramka kontaktowa. Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. To może być ostatnia taka okazja. Wóz albo przewóz. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Aleksander Gorgoń. Okazja! Nie zepsuć tego! Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Pogoń atakuje. Co teraz wymyślą? Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Szansa na strzał? Ależ tam niewiele zabrakło. Tylko poprzeczka.
Szkoda, bardzo ładne uderzenie, gdyby jeszcze było celne. Czekamy na kolejną okazję.
Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Dobry mecz, dyspozycja i wynik. Czy można chcieć więcej? Fani na pewno zadowolą się tym jednobramkowym zwycięstwem.